Jadłem lody każdego wieczoru, tak jak zawsze. I nie przestanę tylko dlatego, że moja szwagierka nie chce, żeby moja siostrzenica to widziała. Dla kontekstu, mam tę rutynę od wieków. Każdego wieczoru po jedzeniu jem jedną z tych maleńkich filiżanek lodu Joy Mini. Znasz je? Są w zasadzie wielkości kieliszka do wódki, z kulką waniliowych lub czekoladowych lodów dla dzieci, a czasem truskawkowych, jeśli mam na to ochotę. To dosłownie moja jedyna rzecz. Nie piję, nie palę. Pracuję w nudnej pracy biurowej, gdzie cały dzień odpowiadam na e-maile dotyczące zamówień papieru do drukarek. Ten lód to jedyne ekscytujące wydarzenie w moim życiu. Mój brat Josh i jego żona Kelly wprowadzili się do mnie na kilka tygodni, ponieważ są między domami. Sprzedali swoje stare mieszkanie, a nowe jeszcze nie jest gotowe, więc powiedziałem im, że mogą przenocować u mnie w mieszkaniu. Państwa córka Mia ma pięć lat i szczerze mówiąc jest całkiem słodka. Jest obsesją na punkcie dinozaurów i zadaje milion pytań o wszystko. Na początku wszystko było dobrze. Jedliśmy razem kolację. Poszli do salonu oglądać telewizję, a ja zjadłem lody w kuchni. Proste. Ale pewnego wieczoru Kelly doprowadziła mnie do ostateczności, kiedy wyciągałem mój mini kubek z zamrażarki. Ona na to: ej, muszę cię o coś zapytać. Myślałem, że może chcę pożyczyć moje auto albo coś w tym stylu. Nie. Czy mógłbyś może nie jeść lodu każdego wieczoru, kiedy tu jesteśmy? Mia ciągle pyta, dlaczego nie może mieć żadnego. I to naprawdę utrudnia sprawę. Po prostu wpatrywałem się w nią przez sekundę, bo szczerze mówiąc nie wiedziałem, co powiedzieć. Więc to jest mój dom i moje lody. Próbowałem być miły. Powiedziałem, że rozumiem, ale nie przestanę. Mogę poczekać, aż Mia pójdzie spać. Czy to by zadziałało? Kelly wydawała się z tym w porządku, więc pomyślałem, że problem rozwiązany. Błędnie. Następnego wieczoru czekałem do około wpół do dziewiątej, kiedy Mia podobno spała. Chwyciłem mój mały kubek i usiadłem przy stole w kuchni. Niecałe dwie minuty później wbiegła Mia i zapytała o lody. Kelly pędziła za nią, wyraźnie zdenerwowana, i zaprowadziła Mię z powrotem do łóżka. To zdarzyło się trzy razy w tygodniu. Każdym razem, gdy próbowałem zjeść lody po zaśnięciu Mii, jakoś pojawiała się w kuchni jak mały duch szukający lodów. I za każdym razem Kelly rzucała mi to spojrzenie, jakbym osobiście rujnowała jej życie. W końcu pewnego wieczoru Kelly weszła do kuchni, zanim zdążyłem nawet otworzyć lodówkę. Skrzyżowała ręce i tak, okej, poważnie, musisz jeść lody każdego dnia? Czy to naprawdę konieczne? Byłem już dość zdenerwowany, więc powiedziałem nie, ale nie musisz też pić kieliszka wina każdego wieczoru. Jej twarz zaczerwieniła się. Praktycznie każdego wieczoru od czasu, gdy się wprowadzili, piła wino do kolacji. I nigdy nic na to nie powiedziałem. Po prostu prychnęła i odeszła, nie mówiąc już nic więcej. Ale potem było gorzej. Zaczęła rzucać te pasywnie agresywne komentarze podczas kolacji. Kiedy skończyłam jeść, ona powiedziała: och, idziesz teraz na lody? W tym super sarkastycznym tonie. Albo powiedziała do Mii bardzo głośno: pamiętaj, skarbie, słodycze jemy tylko w wyjątkowe dni, a nie każdego dnia jak niektórzy ludzie. Mój brat Josh w końcu wziął mnie na bok i zapytał, czy mógłbym po prostu przestać jeść lody, dopóki się nie wyprowadzą. Powiedział, że Kelly jest zestresowana przeprowadzką, a ja utrudniam sprawę. Powiedziałam mu, że nie, to moje mieszkanie, moja lodówka, mój lód. Nie zmieniam swojej rutyny, bo Kelly nie potrafi wytłumaczyć swojemu dziecku, że różne osoby mają różne zasady. Josh jakoś się zdenerwował i powiedział, że jestem egoistyczny i że zostało tylko kilka tygodni. Powiedziałem, że jeśli to taki problem, powinni może rozważyć pobyt gdzie indziej. To mu się wcale nie podobało. Potem zrobiło się mega niezręcznie. Kelly prawie ze mną nie rozmawiała. Zrobiła kolację dla swojej rodziny i mnie wypuściła, więc zacząłem zamawiać jedzenie. Mia ciągle pytała, dlaczego wszyscy dziwnie się zachowują, co szczerze mówiąc sprawiało, że czułam się źle, bo nic z tego nie jest jej winą. Pewnego wieczoru jadłem lody przy stole w kuchni, a Mia znów się tam wślizgnęła. Ale tym razem, zanim Kelly zdążyła po nie przyjść, Mia spojrzała na mnie i powiedziała: dlaczego mama mówi, że jesteś zła? Nie wiedziałem nawet, co mam powiedzieć. Po prostu powiedziałem jej, że staram się nie być niemiły i że dorośli czasami się nie zgadzają w pewnych sprawach. Kelly weszła dokładnie w momencie, gdy to powiedziałam. Mocno chwyciła Mię za rękę i wyciągnęła ją z kuchni. Następnego ranka Kelly i Josh spakowali wszystkie swoje rzeczy i wyjechali trzy dni wcześniej. Josh napisał mi, że zamiast tego zostaną u rodziców Kelly i że powinnam zastanowić się, czy moje lody były warte zniszczenia naszej relacji. Napisałem z powrotem, że mój lód nie jest problemem, ale że Kelly próbuje kontrolować to, co robię w moim własnym domu. Już tak. Zostawił mnie na pastwę losu.